Dzień dobry, witam serdecznie. Mam tak, takie zadanie dzisiaj. Miara kąta wpisanego w okrąg jest o dwadzieścia stopni mniejsza od miary kąta środkowego opartego na tym samym łuku. Wynika stąd, że miara kąta wpisanego jest równa. Czyli jeżeli mamy, załóżmy, okrąg. I teraz tak, mamy jakiś tam wpisany, tu jest środek i mamy środkowy, oba są oparte na tym samym łuku. Tak? My wiemy, że jeżeli ten jest alfa, to tutaj będzie ten dwa alfa. To wiemy, że będzie dwa razy większy ten środkowy. I teraz miara kąta wpisanego w okrąg jest o dwadzieścia, czyli alfa jest o dwadzieścia mniejsza, jest tyle samo co dwa alfa minus dwadzieścia. O. Czyli możemy teraz tak, alfę przeniesiemy minus dwadzieścia na tą stronę, czyli mamy dwadzieścia stopni, to się równa dwa alfa minus alfa, czyli tu wychodzi, że alfa jest równe po prostu te dwadzieścia stopni, bo dwa alfa minus alfa to jest dwadzieścia. I teraz wynika stąd, że miara kąta wpisanego jest równa dwadzieścia stopni, a środkowego będzie czterdzieści. Dziękuję serdecznie za uwagę i zapraszam do poprzednich odcinków.